Osiedlowe ławki. To jest to? To chcecie? Małach.
My z osiedlowej ławki, rozmowy po świt. Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś. Jak rodzice są dumni, to nie chcę już nic. Przeszedłem niezłe piekło, by tu z wami być. My z osiedlowej ławki, rozmowy po świt. Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś. Jak rodzice są dumni, to nie chcę już nic. Przeszedłem niezłe piekło, by tu z wami być. My z osiedlowej ławki, rozmowy po świt. Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś. Jak rodzice są dumni, to nie chcę już nic. Przeszedłem niezłe piekło, by tu z wami być. A wcześniej mogłem tylko śnić, lecz najbliżsi, co wierzyli, są tu ze mną aż do dziś. Jeździliśmy E39, aż mnie zawinęły psy. Różne bywały przypały, lecz kto mordy jak nie my. Ej, młody kot, nowy rok, wchodzę tu tylko w bank. Bilet, samolot i odwiedzam swoich, bo przyjaźń i miłość to największy dar. Dziękuję rodzinie za to, co mam. W końcu tych nocy nie spędzam już sam. Teraz inaczej już patrzę na świat. Przepraszam bliskich za błędy sprzed lat. Ej. Chyba ja mam inną głowę. Wolę bloki gdzieś z gibonem, zamiast w klubie drogą lożę. Chcę z nią siedzieć nad tym morzem i niekoniecznie bałtyckim. To follow-up do człowieka, który z syfu mnie oczyścił. <laughs> Ta muzyka jest naprawdę wszystkim. 2K20, ciężka praca, zobacz jakie liczby. Do dzisiaj nie dowierzam, dobrze czuję się na ławce. W kapturze z blantem, pod blokiem, plusa 12. My z osiedlowej ławki, rozmowy po świt. Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś. Jak rodzice są dumni, to nie chcę już nic. Przeszedłem niezłe piekło, by tu z wami być. My z osiedlowej ławki, rozmowy po świt. Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś. Jak rodzice są dumni, to nie chcę już nic. Przeszedłem niezłe piekło, by tu z wami być.
Nikt nie urodził się tutaj raperem, choć myśli osób tak wiele. Po drodze same przeszkody i blizny na ciele. Potem ci kręcą aferę. W początku nikt ci nie słucha, by potem polecić za tobą jak wiatr, co akurat zawieje. I znowu się sprawdza reguła, że śmieje się ten, kto ostatni się śmieje. To jak HWDP pisane na murach, a potem ginie ci fura. I chociaż też ich pierdolę, to pierwsze co robisz, to dzwonisz na pały. Nie uraż. Też szedłem jak ślepy za tłumem, a dziś wiem, że to była bzdura.
W grupie czujemy się silni, idziemy za grupą, taka jest nasza natura. Osiedle od zawsze uczyło pokory i umieć się przyznać do błędów. Po mordzie czy butach czy ciuchach nie poznasz wariacie czyjegoś talentu. Myśleli, że jestem tak pusty jak puste ulice WWA po zmroku. Więc jak mnie skreśliłeś zawczasu, to pozwól, że będę dziś solą w twym oku.
My z osiedlowej ławki, rozmowy po świt. Każdy z nas tylko marzył, to spełnia się dziś. Jak
Nie wiem, złe nie jest, ale Małach jest ciekawy, no. Podoba mi się. Znaczy, kurwa. Ja pierdolę. Zwrotka. Bo za chwilę będzie, kurwa, bo wystarczy, bo spropsujesz jakiegoś ziomka i od razu chciałbyś chuja do dupy. Nie chciałbym chuja do dupy.